To było dobre posiedzenie Rady Bezpieczeństwa Narodowego, treściwe. To, co z tego posiedzenia wynoszę, to przede wszystkim głębokie przekonanie nas wszystkich, że nie ma w tej chwili jakiegoś konkretnego planu zakończenia tej wojny, która na Ukrainie się toczy. Co za tym idzie, musimy być w pełni przygotowani na to, żeby przede wszystkim odpowiadać na pytania związane z tym, co my możemy zrobić, a nie oglądać się na innych. Jeżeli mamy dzisiaj szukać jakiegoś drogowskazu w tych niespokojnych czasach, również w kontekście tego, co na Ukrainie się dzieje, to powinien on być oparty o trzy słowa. To są te trzy parametry, które musimy wbić do naszego G P S-u. I te słowa to jest prawda, odwaga i siła. Prawda mówienia jak jest. Odwaga do mówienia tej prawdy i do oczekiwania tego od naszych sojuszników, żeby tę prawdę mówili. Pełnym głosem, nie na ściśniętym gardle. Artykuł piąty obowiązuje. Jeden za wszystkich, wszyscy za jednego. I siła. Nasza siła własna tutaj, polska, biorąca się z nakręcania, budowania naszego przemysłu, z tego, że pieniądze, które wydajemy na zbrojenia, staną się silnikiem polskiej gospodarki, czego tak bardzo potrzebujemy i zbudujemy wokół tego zgodę w całej klasy politycznej. To są te rzeczy, których dzisiaj w obliczu tych niespokojnych czasów potrzebujemy.